Aquapark kropka i o. Nie rozumiem, o co chodzi z tym kropka, ale dobra. No, zaczynamy. Jest gra na telefon, nie szukajcie po komputerach najlepiej. Ok. Play. I gotowy, nie ma lagów. Się próbowałam wam to nagrać, to były lagi, to straszne. Przez tą górę. Widzieliście to. O kurdaki. Hmm. Trochę czasem się nie wczytuje ten i można wylecieć. No bardziej ten tak o. No, no. Bęcka.
Cześć. Jestem Buddy, międzygalaktyczny nauczyciel angielskiego.
Okej. Postaram się, żeby nie było reklam. To była taka niespodziewana. Nie będę nic kupować za reklamy, obiecuję wam, moi widzowie. No leć! Nie. Czego ja w chmurę uderzyłam? Tylko ten. No co się stało znowu? No ja nie wierzę już.
I like you.
Już mijam wszystko. Po prostu chyba źle klikam. Kurde. Zawsze mi zamrażanie wychodzi. Akurat nigdy to takiego czegoś mi nie wychodzi. Zawsze zamrażanie. Raz z rzędu czasami nawet mi wychodzi zamrażanie. No i mówiłam o czymś. Że zawsze zamrażanie mi wyłazi. Z tych olaki bloków, czy jak to nazwać, bo ja posługiwam się, jeśli nie wiem, o co chodzi, to z tego, z Minecrafta posługuję się. Więc jakby ktoś nie wie,